Pan poseł Krzysztof Tołwiński, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Polska jest krajem rolniczym. Rolnicy, mimo iż są dyskryminowani przez wspólną politykę rolną oraz prowadzą działalność w nierównych warunkach konkurencji, w dalszym ciągu dostarczają do sektora przetwórstwa rolno-spożywczego wysokiej jakości i tani surowiec. Wspólna polityka rolna, która propagandowo miała być panaceum na wszelkie zło, okazała się niezwykle niekorzystna zarówno rolnikom, jak i polskim konsumentom. Mamy więc do czynienia z klasycznym paradoksem nieopłacalności produkcji rolniczej, taniego surowca i wysokich cen. O ile społeczeństwo starej piętnastki nie odczuwa ze względu na wyższe płace, dochody znacząco wzrostu cen żywności, średnio w koszyku wydatków na żywność Europejczyków jest to 12-13% przeciętnego wynagrodzenia, to w przypadku polskiej rodziny przy wzroście cen żywności w 2010 roku 5-6% wydatki na żywność stanowią wskaźnik 26-27%. Biorąc pod uwagę średni wzrost cen żywności w 2011 roku o kolejne 6-7% i to jest najbardziej pesymistyczna, nie jest to najbardziej pesymistyczna prognoza, w koszyku wydatków na żywność dojdziemy do wskaźnika 30% i powyżej. To są alarmujące dane. Czy rząd zamierza w czwartym roku rządzenia zajmować się dalej polowaniem na opozycję? Czy nie zdaje sobie sprawy z konsekwencji, iż ta drożyzna stwarza zagrożenie biedy, ubóstwa, niedożywienia i nieuchronnie prowadzi do niepokojów społecznych? Przestrzegamy rząd PO-PSL przed odpowiedzialnością za bardzo realny scenariusz wyjścia ludzi na ulicę. I będzie to skutek waszej polityki, a de facto bez rządu, chce się powiedzieć, bo Polska dziś bez rządem stoi. Minister rolnictwa i rozwoju wsi Marek Sawicki jest zaskoczony faktem odpowiedzialności za gospodarkę żywnościową. Wydaje mu się, że to ufolutki, zielone ludziki, no nie mylić z PSL-em, odpowiadają za ten stan rzeczy. Ten pierwszy rolnik Rzeczpospolitej na dezorganizację rynku rolnego, na szalejące ceny ma jedno wyjaśnienie, słowo klucz – spekulacja. Wszystko tłumaczy globalną gospodarką, złymi giełdami. Jeśli więc nie ma wpływu i wszystko warunkowane jest globalizmem, to po co ta zabawa w ministra rolnictwa? Przedstawia argumenty wycięte rodem z głębokiego PRL-u. Wzrost cen żywności to spekulanci i kułacy, tylko należy dodać. Ile tą propagandą i gawędziarstwem połączonym z bałwochwalstwem dobrobytu unijnego zamierza minister rolnictwa zaklinać rzeczywistość, a ona skrzeczy. Rząd podniósł stawkę VAT-u, a rynek 2-3% dorzucił sobie do produktów, a konsument wysupłuje ze swojej kieszeni ostatnie grosze. Dobry gospodarz wie, czym zarządza. Nie da się tego powiedzieć o ministrze rolnictwa. Praktycznie do końca żniw swoją politykę w zakresie podstawowego rynku zbóż opierał na błędnych szacunkach zapasów. W dodatku Agencja Rezerw Materiałowych, gdy na rynku globalnym było zauważalne ruchy cenowe w górę, wypuściła na rynek kilkaset ton zbóż po cenach rok do roku 50% ich wartości obecnej. Jest to domena ministra gospodarki, czyli władztwa politycznego prezesa PSL-u. Sprawa ta na szczęście będzie przedmiotem badania Najwyższej Izby Kontroli.
Magazyny zbożowe spółki Skarbu Państwa Lewar już są po kontroli NIK-u, a wyniki kontroli prawdopodobnie przybliżą nam opowieść, jak to ze zbożem było. Konsument w tym czasie za bochenek chleba zapłaci 5 zł. I to nie fikcja, to przyszłość, którą rząd zgotował. Ta sama koalicja PO-PSL w Parlamencie Europejskim w ramach Europejskiej Partii Ludowej odpowiada za politykę unijną, w tym wspólną politykę rolną. Co się stało, iż w tych uwarunkowaniach politycznych tracimy kolejne rynki rolne? Polskie rolnictwo, polska produkcja rolna zwija się. Przykład. W 2007 roku produkcji cukru byliśmy samowystarczalni. Pod koniec obecnej kadencji niedobór cukru na naszym rynku do 300 tysięcy ton. W tym czasie Niemcy zwiększają produkcję o 1 milion ton. Francuzi zwiększają powierzchnię upraw buraka. Podatki, miejsca pracy tworzone są w Niemczech, we Francji, a my stajemy się kolonią zbytu. Wchodząc do Unii, mieliśmy być potęgą z naszą dobrą, zdrową, w wysokich walorach kulinarnych wieprzowiną. Potęgą, która podbija europejskie rynki. A jaki jest stan faktyczny? Utraciliśmy bardzo potężny rynek. Surowiec dzisiaj przychodzi z Niemiec, Francji, Danii. Okazuje się, że polska kiełbasa jest tylko z nazwy, wsad jest niemiecki. Żywność jest surowcem strategicznym. I tą stara prawda obali strategię rządzenia PO-PSL-u. Politykę sondaży, czarowania, PR-u i nic nie robienia. Dotychczas przeszła wam manipulacja narodu w sprawie likwidacji stoczni, kopalni, destrukcji armii. Ale strzeżcie się, nie zmanipulujecie pustych żołądków. Dziękuję.